Ja po deskach nie idę, bo to ślisko.
Pada, pada i pada.
Tak, troszkę, troszkę nas zatrzyma.
A dobra, przejdziemy.
A dobra, przejdziemy tędy. Trochę nas zatrzymało na parkingu podziemnym, bo jak tylko wyszliśmy, zaczęło lać. A idziemy, idziemy w centrum Poznania i idziemy jeść. Idziemy jeść.
Wreszcie! O, nie pada. Prawie nie pada, coraz lepiej. Moje buty przemoczone.
Niektórzy mają buty, niektórzy nie mają butów.
Lewo, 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 okej.
Lewo, lewo, lewo.
Nic nie idzie, nic nie jedzie.
Uwaga, kamienie mogą być śliskie, tam mogą być promile.
Idziemy dalej.
Nie, nie.
Teraz idziemy jak prawdziwi turyści po Poznaniu. Poznań warty Poznania. Idziemy, idziemy, a szukamy takiego dinera lat pięćdziesiątych w sercu Poznania. Amerykańska knajpa. Zobaczymy, czy mają tam jakieś kanapki Road sześćdziesiąt sześć.
Co?
Nie wiem, co wybrać.
Hot dog. Potem
Mm, Łukasz.
nuggetsy, frytki, sałatka.
Lewo. No dobra, no to nuggetsy. Trochę mało wyboru, ale no ten. Co?
Tu masz całą kartę, możesz coś innego wziąć, nie musisz brać nuggetsów.
No, niektórych jest mały wybór, bo są nuggetsy i, i reszty nie chce mu się czytać. Nie, no żart. Mm.
O! Można?
Można? Nice popcorn.
Spróbuję, jak u nas w domu.
Jako przystawka popcorn.
Mhm. <laughs>
Yo, good morning, Poznań.
No, a ty nagrywasz.
Of course.
Wow. Będą śpiewać sto lat? W amerykańskich restauracjach śpiewają sto lat.
Zaraz Meksykanie wpadną.
Aha. Jak w Disneylandzie.
Patrzcie, tu reklama. Patrzcie.
Mogę kilka?
Pycha. No. Polecam. Najbardziej te oto patyki nazywają się mozzarella sticks, ponieważ w środku mają mozzarellę, która się bardzo rozciąga.
A ty co tam masz?
Mac and cheese.
Mac and cheese.
Mhm.
Wow, faktycznie cheese i mac.
Mhm. Tak.
A ja mam jakąś super kanapkę taką. Mhm. Zobaczymy. Wygląda fajnie. Jak ocenicie jedzenie?
Bardzo dobra.
Na dziesięć?
Na dziesięć dałabym osiem albo dziewięć.
jedenaście.
Mhm. Znaczy ja bym dodała jakieś, żeby sałatkę jakąś do tego dostawać. Bo mam dużo sera.
A ja? A ja?
Masz sałatkę.
A ja?
To jest max sałatka.
A ja pozdrawiam.
Nie, nie, taką jakąś, jakieś warzywka, zieleninka, coś. Na zrównoważenie.
Mhm.
Ale bardzo dobre. A ty?
Moje też jest bardzo dobre. Pikantne. Coraz bardziej pikantne. Chyba dużo, dużo tu papryki jest.
Tego się właśnie obawiałam.
Jakieś.
Jalapeno.
Ogólnie jest osiem na dziesięć, tak.
Danie jest takie jak mac and cheese amerykańskie, makaron z sera. Tu bardziej jakiegoś restauracyjnego twistu, homara czy coś.
Mistrzowie drugiego planu.
Mhm.
Ale my na nich nie patrzymy, na nich nie patrzymy, jemy, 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 jemy.
Ale ich nie... Jemy i pijemy. W
Gorąco mi
Jemy.
sensie wodę pijemy, nie? Żeby nie było, że coś innego.
Uwaga, zrobię ujęcie nalewania musztardy.
O. To jest ketchup.
Mhm. Tak, dwa razy ci to Max mówi, że to jest ketchup.
To jest ketchup.
Mhm.
A po angielsku to jest It's raining.
Idziemy w prawo.
Tak, tak, tak. I cats and dogs rain, ale...
Nie pada!
Najedzeni wracamy do samochodu, było spoko.
Dokładnie. O, no dużo tłuszczów nasyconych, ale...
Jeszcze do jakiejś cukierni.
Mm. I sera.
Coś czuję, że po tym, coś czuję, że po tym będę miał przytyję o dwa kilo.
I papryk. No, mi się wydaje, że już przytyłeś. No, ja widzę już ten brzuszek. Nie no, żart.
A, woda mi na głowę poleciała.
Spadamy do dołu.
Nie no, tak serio.